No, z tymi włosami to ja teraz wyglądam w ogóle, jakbym była blondynką. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w mojej kuchni. Trochę mnie nie było i nawet nie mam zamiaru się Wam jakoś <laughs> bardzo tłumaczyć. No, tak jakoś wyszło. Jakoś opublikowałam ten film ciążowy, za który odbiór i komentarze tak bardzo Wam dziękuję. I mam nadzieję, że zaczniemy jako kobiety rozmawiać o takich rzeczach, bo myślę, że wtedy po prostu będzie mniej mitów, jakichś głupich takich, głupiej świętości, która obrasta moim zdaniem wokół właśnie tematu ciąży, dziecka i tak dalej. I no wstydzimy się rozmawiać o takich rzeczach, a moim zdaniem zupełnie bez sensu. Kto nie widział jeszcze mojego filmu ciążowego, to oczywiście odsyłam do materiału, gdzieś tam na dole znajdziecie linka i powiem Wam, że jakoś tak mnie wciągnęły przygotowania do urodzin. W poniedziałek Antek był w żłobku i od 7 jak tylko wstałam, to nie wróciłam do łóżka. Co prawda oczywiście sprzątałam, oglądając Netflixa. I tu już na wstępie od razu Wam powiem, że nie będzie kolejnego filmu o Netflixie. Będę dodawać po prostu w tagach Netflix, więc jak sobie wpiszecie w wyszukiwarkę PatiTV Netflix, to Wam pokażę filmy, w których mówię o Netflixie, a te seriale, które będę Wam polecać, będę wtedy wypisywać w opisie, tak jak dzisiaj Wam opowiem o serialu, który mnie wciągnął i to dość <laughs> mocno. Ale widzę, że ten film o Netflixie nie ma jakiegoś wielkiego zainteresowania, więc szkoda po prostu czasu antenowego, żebym <laughs> produkowała taki film, jakkolwiek to zabrzmi profesjonalnie. Ale wracając do Netflixa, wciągnął mnie serial Sposób na morderstwo i jak powiedziałam o tym na moim Instagramie, na Instastories, to bardzo dużo z Was mi napisało, że też Was wciągnął, że to był rewelacyjny serial, że czekacie na czwarty sezon. No i właśnie, zdecydowałam się obejrzeć coś, co ma więcej niż jeden sezon i mówię, dobra, ach, niech będzie taki dłuższy serial, 3 sezony. I tak przy szóstym odcinku tak sobie myślę, jej chwila, ile tych odcinków jest? I nagle się okazało, że każdy sezon to 15 odcinków. Zaczęłam go oglądać w niedzielę albo w poniedziałek, jakoś tak na tej granicy. Dzisiaj mamy czwartek i jestem na 13 czy 14 odcinku. Te worki pod oczami skądś się biorą. W ogóle jak obcinam górę głowy, <laughs> to wygląda tak, jakbym była, nie? Blondynką. Może w ogóle całe włosy sobie zrobię takie jasne. No widzicie, to światło jest niemożliwe. <laughs> Te włosy są i szare, i blond, i tak dalej. Więc cały poniedziałek spędziliśmy znaczy ja spędziłam na ogarnianiu domu, żeby mieć tak, wiecie, względnie posprzątane, żeby tylko sobie w sobotę przejechać ścierką po różnych kątkach i żeby było idealnie. A we wtorek Antek troszeczkę gorzej się poczuł, a jak dziecko jest, nie chcę powiedzieć chore, bo on nie był chory, ale był taki jakiś markotny, miał trochę podwyższoną temperaturę, ale nic innego go nie bolało, nie miał kataru, kaszlu i tak dalej. Myślę, że po prostu te cholerne piątki idą z góry i wyjść nie mogą.
No to cały dom jest chory, wiecie, ani człowiek nie za bardzo się wyśpi, ta doba jest jakoś tak dziwnie ułożona. Siedziałam sobie wczoraj, patrzę na kalendarz, że jest 7 marca, nagle patrzę sobie, a ostatni film był jeszcze w lutym i sobie myślę, o Jezus Maria, już tydzień minął, a nic na kanale, więc wracam. Dzisiaj kolejny bardzo aktywny dzień, taki wypełniony poranek spokojny, jeden odcineczek malując się sobie trzasnęłam. Antek jeszcze sobie drzemie. Na szczęście jeszcze ma te drzemki, jedną drzemkę w trakcie dnia i mam nadzieję, że jak najdłużej ją będzie miał i ja ją najdłużej będzie się dało, to będę ją utrzymywać, bo to jest jeszcze zbawienie. Jak był teraz chory i tak drzemał parę razy w trakcie dnia, mu się zdarzało, to sobie myślałam, jaka byłam głupia, jak narzekałam, że ja nie mam czasu, jak on był niemowlakiem, przecież jak on co chwilę spał, to naprawdę się miało tyle czasu. A teraz tego czasu nie ma, bo trzeba go ciągle pilnować, bo co chwilę gdzieś, wiecie, skrada się i jak jest cisza, mamy wiedzą, co znaczy cisza u dziecka, to znaczy, że trzeba pilnie biec i zobaczyć, cóż tak dziecko wciągnęło, bo to, co się czasami ostatnio dzieje, to naprawdę <laughs> przechodzi ludzkie pojęcie. Ale bardzo mi miło, że piszecie, że tęsknicie za filmami. Nie wiem, czy uda mi się dodać napisy, jak co, to dodam je po prostu w poniedziałek, jak będę sobie siedzieć. Więc jak oglądacie ten film i nie ma napisów, to przepraszam bardzo, nie wiem, czy zdążę nadgonić i je po prostu zrobić jeszcze w dniu dzisiejszym. Bo dzisiaj fryzjer, zakupy i bardzo kobiece miejsce jak na Dzień Kobiet, Ikea! I jadę sama, więc wiecie, pieniądze będą lecieć. Ale dostałam prezent urodzinowy, gdyż za kilka dni najpierw ma Antek urodziny, ale potem mam ja. Znaczy tu też jest prezent dla Antka, ale to zajmiemy się tym, jak Antek się obudzi. I słuchajcie, tak mnie ubawił prezent, zaraz wam pokażę. Postaram się zaprezentować Wam prezent urodzinowy najbardziej profesjonalnie, jak tylko potrafię. Więc zacznę od tego, że prezent to tak naprawdę beauty box. Pierwszy dedykowany, w 100% stworzony dla mnie beauty box. Więc mogę się poczuć jak prawdziwa youtuberka urodowa. I już Wam pokazuję, co już jest w tym beauty boxie. Otóż pierwsze, co znajdujemy, to kartkę z opisem produktów, do której zaraz przejdę. Mamy tutaj oznaczone co i jak. Box przychodzi, słuchajcie, do nas totalnie za darmo. Wystarczy mieć fajnych znajomych i wtedy taki box otrzymujemy po prostu za darmo. I w środku znajduje się takie kolorowe główienko i znajdujemy pierwszy pełnowymiarowy produkt i jest to ta kultowa maska z Sephory. Tutaj mamy, słuchajcie, ile tutaj mamy mililitrów? Ja nie widzę, 60 mililitrów, produkt pełnowymiarowy. To jest maska chyba z cynkiem? Chyba tak mi się wydaje, że z cynkiem, glinką, ponoć super ekstra oczyszczająca. Sprawdzę, dam Wam znać. Kolejny produkt pełnowymiarowy w tym boksie. To słuchajcie, maska. Maska, którą ja osobiście uwielbiam, jest to maska Holika Holika i tutaj jest kolejny produkt pełnowymiarowy. Kolejna maska, no naprawdę ile mask może się znajdować w takim jednym pudełku, no to już jest troszeczkę przegięcie. No nie po to zamawiamy boxa, beauty boxa, żeby testować trzecią maseczkę, no ale dobrze, no sprawdzimy. No ja nie wiem, czy zamówię subskrypcję na kolejny miesiąc. Kolejne rzeczy, słuchajcie, bardzo mnie cieszą. Tutaj mamy masełko do ciała, tu jest 50 ml. Ja nie wiem, nie mam pojęcia, ile pełnowymiarowy, czytam, czy tu jest napisane, ile pełnowymiarowy produkt, <laughs> masło do ciała, no nie wiem, tutaj nie piszę, ale to jest 50 ml, więc super, będę miała na wyjazdy, więc sobie odłożę. Dużo podróżuję, więc na pewno dużo podróży. Z tych podróży to słuchajcie, jeszcze bardzo dużo rzeczy. Bo mamy tutaj Benefit, mamy jeszcze jakieś perfumy, może to nawet pełnowymiarowe, no nie wiem, też bym musiała sprawdzić, ale wydaje mi się, no super, super, na podróże sobie odłożę. Mamy tutaj jeszcze dwa małe produkty z L'Occitane, też na wyjazdy, wiecie, tych wyjazdów jest bardzo dużo, więc im więcej próbek, szkoda, że nie mam kalendarzy adwentowych, tam to jest taka kopalnia rzeczy na wyjazdy, ale nadrobię, kochani, nadrobię w tym roku. No tu kolejna rzecz z Revolution. Ja już nie mogę patrzeć na tą firmę. Ona, słuchajcie, jest w każdym boksie. We wszystkich boksach, beauty boxach, które zamawiam, cały czas ta jedna marka. I tu jest jeszcze rozświetlacz. No, to jest mój już drugi rozświetlacz w życiu i musiałabym długo żyć, bo jego jest bardzo dużo, ale zobaczmy, jak on się tutaj sprasuje. No najwyżej komuś oddam. Najwyżej oddam jakieś. No nie wiecie, to się nawet nie chce otworzyć. Chyba otwieram ze złej strony. No zobaczymy, czy to będzie do mnie pasować. I ostatnia rzecz, no nie, słuchajcie, kolejna maska. Naprawdę na taki box aż tyle masek. No ja nie wiem, Pudełko, no pudełko mi się bardzo podoba. Te rzeczy, no spoko. Myślę, że na przyszły rok zamówię tą subskrypcję, no bo tak, tu coś dla znajomych, tutaj kilka masek. No wartość tego boksa na pewno jest duża, a nic za niego nie zapłaciłam, także myślę, że jest fajny, a jeżeli chcecie zobaczyć, skąd ten boks, to oczywiście link znajdziecie na dole.
Dobra, może nie wszystkich bawiła ta wersja, <laughs> ale ja, słuchajcie, się tak ubawiłam, bo musicie wiedzieć, że prywatnie ja nie mogę zrozumieć <laughs> fenomenu boksów. Dla mnie one kosztują majątek i za każdym razem, jak oglądam te filmy u różnych dziewczyn, bo oglądam te filmy, bo właśnie to jest takie coś, że nie rozumiem fenomenu, więc sobie oglądam i za każdym razem tu wam wstawię, ten gif jest idealny, w sensie za każdym razem oglądam z takim samym zaangażowaniem na zasadzie: gdybym miała wydać 60 zł przez 12 miesięcy, to bym sobie poszła do Sephory i powiedziała pani konsultantce, żeby wybrała mi dowolny produkt i zrobiła mi niespodziankę. Te firmy, no chyba podkreśliłam, co chwilę jest coś na wyjazdy i zawsze oglądam wszystkie boksy u Agaty i rozumiem, dlaczego lubi te boksy. I Agata bardzo dobrze wie, że jestem z jednej strony fanem tych filmów, a z drugiej strony za każdym razem tak samo z wielkim wytrzeszczem patrzę na te wszystkie boksy. Także dziękuję, Agato, bardzo serdecznie za prezent i za to, jak się napracowała. Bo słuchajcie, ta kartka nie jest taka od czapy. Agata wypisała wszystko, do czego co ma. <laughs> Rozświetlacz mnie rozbawił, bo od Agaty dostałam drugi rozświetlacz. Wcześniej nigdy w życiu nie używałam rozświetlaczy. Muszę Wam przyznać, że przez cały czas jako rozświetlacz na policzki używałam cień do powiek. Ale ten w paletce Chocolate był całkiem spoko i nie widziałam powodu, dlaczego <laughs> miałabym kupować rozświetlacz. No i tutaj mam dokładny opis, czy coś jest fajne, czy nie fajne. A no widzicie, tu L'Occitane mam podkreślone, że to jest miniaturka drogich produktów, więc namiastka luksusu. No mówię, rozbawiło mnie to, jak nie wiem, jak dostałam ten prezent. Lecę, słuchajcie, ogarniać, ja nie mam pojęcia, właśnie sobie uświadomiłam, że pomyliły mi się godziny, że zamiast godziny 13 jest już prawie 14. Masakra po prostu, a dzisiaj tyle rzeczy chcę zrobić, więc no gnamy, gnamy i jestem ciekawa, kiedy się ten film ukaże, bo jak go zmontuję, to będzie już pewnie około 24. Może tak wrzucę raz, tak w nocy film, zobaczymy. Albo się w piątek rano ukaże, nie mam pojęcia. Bo potem, wiecie, piątki to nie jest dobry dzień na publikację filmu, bo większość z Was potem gdzieś wyjeżdża i tak dalej, ale jak nie było dawno filmu, to może mnie nie zostawicie. A właśnie dajcie znać, co wy sądzicie. Dajcie znać, co wy sądzicie o beauty boxach. Dajcie znać, co sądzicie, a potem poblokuję połowę komentarzy. <laughs> Nie, ale to też jest super akcja, jak ktoś się pyta, co sądzicie o czymś, a o czymś, a potem kasuje komentarze. Mnie osobiście to za każdym razem dość mocno bawi. Popatrz, Antosiu, przyszedł do ciebie prezent od cioci Agaty i wujka Pawła. Kochanie, co się mówi, jak się dostaje prezent? Bardzo ładnie. Chcesz otworzyć? Musisz sobie odwrócić z tej strony i szukamy. O, tu jest takie miejsce, no.
No ja nie wiem, co to jest. Chyba jakaś książeczka. Lubisz książki?
To.
No.
Wow.
No co, obejrzyj sobie. Aha, jeszcze to, no nie może być. Tu w tym miejscu, proszę. O.
Wow.
<laughs> Jak się podparł. Będziesz czytać teraz?
Wow.
To powiedz jeszcze raz, że dziękujesz, tak? Podobają się prezenty?
Wow. To mama.
No to mama, dam do kosza już te papiery, tak?
Aha.
Będziemy czytać tą bajeczkę, wiesz? Bo to jest taka książka, którą mamusia ci będzie czytać, a ty będziesz też powtarzać po mamie, tak? A wiesz, co to jest? To jest mucha, powiedz mucha. Jeszcze raz. I niestety wizytę u fryzjera musiałam odwołać, <laughs> ale wizyty w przybytku zwanym Ikea a nie dało się przełożyć. Właśnie stoję i zastanawiam się, czy kupić te czarne naczynia, czy nie będzie za bardzo żałobnie, ale bardzo mi się podobają. Ej, ale te lampy, torebki całkiem spoko wyglądają. Trochę kiczowe, ale właściwie całkiem spoko. Mój mąż mówił, żebym kupiła tą wycieraczkę stop, ale ona jest tak olbrzymia, że nam pół korytarza zajmie właściwie. A ta jest taka... Co ja takiego łosia postawię przed drzwiami bez sensu. A to są niby kosze na bieliznę, ale chyba wezmę taki jeden Antkowi na wszystkie pluszaki. To będzie fajnie wyglądać u niego w pokoju. Dobra, biorę ten czarno-biały. Patrzcie, Klimt się sprzedał, jest w Ikei. <laughs> Trochę źle sobie, słuchajcie, przemyślałam zakupy <laughs> i właśnie wpakowałam rzeczy do samochodu i przypomniało mi się, że miałam jeszcze kupić dwa krzesła rozkładane, więc zasuwam z powrotem. Ale jest dobrze, bo jest chwila po 21, więc myślę, że koło 21:30 będę w domu. Także całkiem spoko czas. Jedynie co to zapomniałam zabukować Tesco, żeby przyjechali jutro, więc będziemy musieli jutro podjechać. Na szczęście odbiór osobisty jest. Najbliższy termin jest dopiero na poniedziałek w ogóle, słuchajcie, tak wywaliło i ludzie porezerwowali wszystkie terminy. No wiecie, w niedzielę zamknięte, więc pewnie półki będą w ogóle w sobotę puste, więc jutro musimy wszystko kupić, żeby potem nie stać w kolejkach. Więc w ogóle czemu do was tyle gadam? Idę kupić.
Trochę się zmęczyłam, ale ten spacer dał mi pewien fajny pomysł. Bo planowałam tylko jeden film, taki jakby już z gotowych urodzin Antka, czyli jak jest wszystko na stole, coś takiego jak było w tamtym roku, tylko w takiej bardziej jakby imprezowej już wersji, bez żadnych przygotowań, tylko jakie dekoracje, jak to wyglądało ogólnie. A teraz sobie tak pomyślałam, że właściwie fajnie byłoby wam jakoś przemycić kilka przepisów, kilka takich może patentów, nazwijmy to life hacków, jak to zorganizować, żeby my mamy w niedzielę tą imprezę, żeby w niedzielę po prostu się jeszcze z tego cieszyć, a nie wiem, być nieupoconą, wiecie, urobioną, mam nadzieję, że nie będę, <laughs> haha. Pewnie jak odpalę ten vlog w niedzielę, to powiem sobie Ale no, jakiś tam mam pomysł, jak sobie to po prostu uprościć, też tak jakby samo imprezowo, więc może zrobię tak, że oprócz tego filmu, który chcę, żeby był we wtorek albo w środę, może we wtorek, to może po tym filmie się pojawi taki vlog właśnie z piątku, z soboty i z niedzieli, takich może pomysłów, jak się przygotować. Dajcie znać, bo mam nadzieję, że ten film się pojawił jeszcze dzisiaj, to znaczy, że jeszcze w czwartek, ewentualnie w piątek rano, więc dajcie znać, czy by was coś takiego interesowało. Myślę, że to jest ciekawe, bo ja dużo rzeczy, właściwie chyba 90 albo 80% rzeczy przygotuję w sobotę. A sama miałam problem znaleźć jakieś pomysły na takie przepisy, więc trochę tego poznajdowałam. Oczywiście to będą przepisy online. Sama nie tworzyłam tych przepisów, ale myślę, że taką fajną bazę można dla was też stworzyć. Może ktoś sobie coś ciekawego znajdzie, czy to na jakieś urodziny, komunię i tak dalej, i tak dalej. Dobra, koniec gadania, jedziemy do domu i może jeszcze wam w domu pokażę kilka rzeczy, które kupiłam, takich smaczków, bo całych zakupów wam nie będę pokazywać, chociaż haulu z Ikei to dawno nie było, a tu wydałam sporo, więc pokażę wam tylko smaczki, co by nie było potem, że ile wydałaś w tej Ikei. Pozdrawiam Ikeę. Tyle z wami miałam złych przeżyć, a tyle też dobrego. Ciekawe, czy kiedyś będziemy współpracować. Dobra, miałam wam pokazać tylko najciekawsze zdobycze, bo jak widzicie, trochę tego jest. Więc taki talerz znalazłam. Myślę, że to jest coś fajnego, bo tu można dać jakieś oliwki i takie rzeczy. Wcześniej tego nie widziałam w Ikei, nie wiem, czy to było wcześniej, czy nie. Znalazłam, słuchajcie, też coś takiego. Ja to znalazłam na szklankach. I to jest niby sprzedawane jako szklanka, ale to są takie małe naczynka. O, coś takiego. I potem zobaczycie na filmie, co ja wymyśliłam, żeby w tym zrobić. I tych kupiłam dwie takie paczki. Co jeszcze z ciekawych rzeczy? Ten worek kupiłam, co wam pokazywałam, ten dla Antka. Nowa kolekcja słomek. Antek ostatnio wszystkie słomki wyrzucił na podłogę, a potem wrzucił do kosza, więc musiałam mu kupić nowe. I taką tacę kupiłam i kupiłam do tego jeszcze paterę. Wrzucę wam tu zdjęcie, bo nie chce mi się jej rozpakowywać teraz. Zobaczymy, jak będzie wyglądać na stole. Mam nadzieję, że dobrze, bo to jest to samo złoto, z którego my mamy tamtą O, tamtą lampę. Więc myślę, że to będzie wszystko fajnie wyglądać i na tym chcę podać tort. No i może potem wieczorem na tym też wylądują jakieś... Co? Nie mogę się już skupić, naprawdę jestem zmęczona. Podam na tym jakieś wędliny. O, dobrze powiedziałam, więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia już niebawem w nowych filmach. Pa, pa!